Ultra Nightmare. Kolejna plansza. Powiem szczerze, że zapomniałem w ogóle o tej serii, ale teraz robię coś naprawdę wielkiego na temat gry pod tytułem Doom. No jakoś tak robiąc gameplay i tak dalej stwierdziłem, a niech se poleci kolejny odcinek, czy ktokolwiek to obejrzy, nie mam zielonego pojęcia. Ale już niedługo zapraszam na coś naprawdę moim zdaniem bardzo ciekawego na moim kanale. Zapraszam.
RemiXGames.
Na wszelki wypadek dla synchronizacji. Kochani, witam w dość mało popularnej serii na moim kanale, ale robię teraz taki dość większy film na temat Dooma. No i tak poczułem krew i mówię, o, trzeba wrócić do Ultra Koszmaru. Wiem, że pewnie nikt tego nie obejrzy poza Szymonem. Ale co, lecimy dzisiaj Gniazdo Juchy. Zobaczmy, jak pójdzie. Super Gniazdo Juchy. Taki level dość ciekawy. Najważniejsze, że już mam balistę. Czuję się trochę pewniejszy.
Proszę zachować spokój.
Aha, bo jeszcze nie rozbudowane.
Możecie dostrzec pewną zmianę.
To lecimy.
Nie obawiajcie się. Jest to zgodne.
Supergniazdo Juchy jest już blisko. To jest miejsce rozpoczęcia inwazji. Najstarsze i najohydniejsze gniazdo na planecie. Ark walczył dzielnie, ale koniec końców demony ich odparły.
Jadymy. Adin. 2. O, źle miałem ustawione bronie. Ale przyznam szczerze, że teraz jak robię ten materiał na temat Dooma, oj kurczę, zatęskniłem za Eternalem. Ultra koszmar, więc trzeba uważnie.
Ale pięknie. Ten level bardzo dobrze pamiętam z wersji Master Level i teraz wydaje mi się taki pusty. No ale to jest ultra koszmar, więc nie można nie doceniać przeciwnika. Znalazłem w ogóle taki super system, znaczy na mnie to działa, że wyłączam sobie HUD-a, żeby nie było widać energii. Jak tylko usłyszę tit, tit, to wiem, że mam się bać. A tak to nie skupiam się i nie patrzę na poziom energii. Mi to pomaga. No nie wiem, może komuś z Was tak samo. Ja żadnego ulepszenia. Telefon. Kurczę, zawsze tak jest. Jedziemy. A, bo ja Bloody Puncha nie mam. Mirek, chodź tu. Nie będę ryzykował, bo on jak wjedzie, to na maksa.
Bracia i siostry, uczyńmy przejście naszych przyjaciół do nowego
No wreszcie.
świata możliwie spokojnym.
Oczko. No i to był głupi pomysł. Może i nie. I na spokojnie ich pykamy dzisiaj. Oj. No kto tu jeszcze został? O. Tam generalnie można było wyjść po dodatkowe życie, ale że gramy na ultra koszmarze, to nieważne. Ewentualnie sobie maskotkę wezmę, tak dla jaj. Tak samo mówię, nie będę tutaj robił Bram Slayera. Do celu, do brzegu. O ja. To czasami nigdy nie pamiętam tego wejścia do totemu. Ja nie wiem, czy ono jest randomowe, czy nie, ale wiele razy na tym poległem. No i teraz które? Kurde, nie wiem. No, dupa. No. Dupa.
Pamiętajcie, demon może być obraźliwy.
Ja.
Lepszy jest termin śmiertelny inaczej.
Granat.
No i jak zwykle będzie ostatnie. No ja, no nie, jaki pech. Oj. Uff.
Ziemia jest tyglem wszechświata.
Na razie idzie perfekto. Kurczę, jakiś, żeby amunicję uzupełnić, tu łazi? Nie. Kurde. O. Ja to wybrałem to. Ho, ho, ho! To było super. <laughs> Kurde. Ale urwał.
Aj. No, to jeszcze lepsze było. Kurde, to było na kogoś innego, no ale jakby mnie zblokował. Oj, oj, oj. Piknie. No gdzie ten reklamiarz? Go najlepiej od razu z Bloody Puncha i od razu wchodzi w Glory Killa. Oj.
By otworzyć przejście, potrzebujesz jeszcze dwóch kluczy. Znajdź je.
No, tu byłoby normalnie dodatkowe życie.
Czasem trzeba trochę popchnąć ewolucję.
Oto serce tego gniazda. Zapuściło korzenie w głównym generatorze placówki. Reaktywując generator, zniszczymy gniazdo.
To nie było fajne. Oj. No kurde. Ja. No tutaj było grubo. Tutaj też nie będę zbierał tych rzeczy tam z tych korytarzy.
Nie bójcie się.
No ale to mogłem wziąć. No dobra. Tego też nie będę robił. Jak to było? A tu. Nie ma co ryzykować przy ultrakoszmarze.
Masz teraz dostęp do komory serca.
Tu też byłoby... A nie, chociaż tu jest ten, o, to bierzemy. Morda. Jak to dobrze wiedzieć, co cię spotka.
I teraz się zakręciłem.
Generator jest w stanie uśpienia. Dwa pobliskie terminale muszą być aktywowane ręcznie, by przywrócić pełną moc. Odblokowuję lewe pomieszczenie.
Dobra, przewijam oczywiście te pierdutki. Do brzegu, do brzegu.
Przywrócono 50% mocy. Drugi terminal kontrolny wciąż trzeba aktywować, by zniszczyć gniazdo.
Nie pytaj, co oni mogą zrobić dla ciebie. Zapytaj, co ty.
Nie mogę otworzyć teraz drzwi do drugiego terminala. Szukaj alternatywnej drogi.
A, dobra, pamiętam. O. No, tutaj gdybym spanikował, mogłoby być grubo. A, trzeba wrócić. Nie no. Bezdyskusyjnie tarcza. A, tu będzie ta gruba akcja będzie. O. Kiedyś jak się z tym męczyłem, a trzeba było to meat hookiem rozegrać. Oj. O kurde, babka. No gdzie ty jesteś? Chodź tu. Sorki, telefon. <clears throat> Już jestem. Ale wyskoczyłem jak Filip z Konopi, a... No i...
UA, twoja krwawa ofiara zapewni lepsze jutro.
Jadut, jadut. Ząbki do góry. Kurczę, jak to było? O, o. Czy ja dobrze w ogóle skaczę? Coś tu nie pasuje. Tutaj byłaby zaraz brama Slayera, no ale już teraz nie będziemy wariować. O kurczę, no. Kurde, to jeszcze Bloody Punch nie miałem?
Jest i Daisy. Można tam. A trzeba tam. Dostał w Kubę. A gdzie ja odskoczyłem? O! Co to już? Nawet nie udało mi się użyć tych. Kurczę, ja tam powerów zostawiłem.
Piekielna bariera otwarta. Ten szyb wentylacyjny wiedzie do terminalu kontrolnego generatora.
Nie no, czułem, że to jest dzisiaj flow.
Generator działa już z pełną mocą. Możesz użyć głównej konsoli, by zniszczyć serce. Generator jest przeciążony. Portal wyjściowy oznaczony.
Uwaga! Generator przeciążony. Powtarzam, generator przeciążony.
Ja polazłem.
Proszę udać się do wyjścia awaryjnego.
Ta placówka ulegnie samozniszczeniu. Proszę zapisać udać się do wyjścia.
Siema, nara, chłopaki. Proszę Państwa, kolejny level zaliczony. To co, trzymajcie się. Do następnego. Hejo.